Z Ewangelii według świętego Łukosa. Za czasów Heroda, króla Judei, zył jeden kapłan, co go wołali Zacharios, z oddziału Abiasa. Miał on babę z rodu Aarona, a na imię jej było Elżbieta. Oba byli sprawiedliwi wobec Boga i zyli według syćkich przykazów i przepisów pańskich. Ale nie mieli dziecka, bo Elżbieta była niepłodna, a oba mieli już dużo roków. Kie we wyznaconej dla swojego oddziału kolei był na służbie kapłańskiej przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem przypadł los, coby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na polu w czasie kadzenia. Zaraz pokazał się anioł pański, co stał po prawej stronie ołtarza kadzenia. Zląkł się na ten widok Zacharios i strach wielki spodnoń, ale anioł mu powiedział: Nie bój się, Zachariosu. Twoja prośba jest wysłuchana. Baba twoja Elżbieta powije ci syna, któremu dozna imię Jon. Będzie to dla cię radość i wesele. Dużo z jego narodzenia cieszyć się będzie. Będzie wielki w oczach Pana, wina i sycery pić nie będzie i już w łonie matki napełniony będzie Duchem Świętym. Dużo spośród synów Izraela nawróci się do Pana Boga ich. On sam pójdzie przed nimi w duchu i mocy Eliosa, coby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieusłuchanych do usposobienia sprawiedliwych, coby uryktować Panu lud doskonały. Na to powiedział Zacharios do Janioła: Po czym to poznam? Bo już jest stary i moja baba jest tys niemłodo. Odpowiedział mu Janioł: Jo jest Gabriel, który stoję przed Bogiem. Jo posłany, coby godać z tobą i powiedzieć ci tą wesołą nowinę. Ale będziesz niemy i nie będziesz mógł godać, jaze do dnia, w którym się to stanie. Boś nie uwierzył moim słowom, które się spełnią w swoim czasie. Lud za tym, co scekoł na Zachariosa i dziwował się, że je tak długo w przybytku. Kie wyseł, nie mógł do nich godać i pojeni, że miał widzenie w przybytku. On zaś dawał im znaki i ostał niemy. A kie minęły dni jego posługi kapłańskiej, wrócił się do domu. Potem baba jego Elżbieta pocyna i ostawała w ukryciu bez 5 miesięcy. Tak zrobił mi Pon, godała. W tej, kie wejrzał łaskawie i sion ze mnie hańbę w ludzki głocak.
To jest to coś niesamowitego, czego chciałbym się nauczyć. Cierpliwości. I dziś widzimy cierpliwego Zachariasza i cierpliwą Elżbietę. Ewangelista bardzo mocno podkreśla, że nigdy nie łamali prawa Bożego, że skrupulatnie przestrzegali przykazań, a do tego trzeba dołożyć fakt, że Zachariasz był kapłanem. I spotkała ich jedna z najgorszych rzeczy, którą musieli dźwigać codziennie. Nie mieli dzieci. W tamtych czasach każdy, kto nie miał dzieci, doświadczał Bożej kary. Przynajmniej taka krążyła stereotypowa opinia. Tekst Ewangelii pokazuje nam, że trudności były, są i będą, ale trudności mogą stać się okazją do tego, by Bóg mógł objawić swoją chwałę. Całe życie i Zachariasz, i Elżbieta musieli spotykać się z nieprzyjemnymi komentarzami. Ale w ich życiu spełniło się coś niemożliwego z ludzkiego punktu widzenia. Kobieta w podeszłym wieku urodziła dziecko, mimo że całe życie pozostawała niepłodna. Więc tak się zastanawiam dzisiaj, czy wierzę, że moje trudności mogą stać się okazją do objawienia się łaski Boga? Czy potrafię pozostać wierny Bogu, gdy wydaje mi się, że spotyka mnie wszystko, co najgorsze? Czy ufam Bogu nawet wtedy, gdy mój los się nie zmienia? Czy wierzę w to, że Bóg słyszy moje modlitwy? Zachariasz czekał do starości. Z Elżbietą bardzo długo czekali. Panie, proszę Cię, niech modlitwa dodaje mi sił, abym był cierpliwy, bym umiał czekać i bym Ci ufał.